Ry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Elo.
To dzisiaj już piąty, chyba piąty odcinek Nie ma jak MSP. Wiecie, dlaczego nagrywam codziennie? Bo potem mnie przez 5 dni nie będzie. Nie, ogólnie to przez tydzień. No dobrze, mam gościa, mam dwóch gości.
Dobra, a mój jest pierwszy.
I jest ze mną Monia
Moncia Poncia.
i Jula.
Elo, ale ja gram w Minecrafta?
No tak, ale Jula z nami gada. Tak sobie się nudzi, nie? No to dobra.
I ten, to jest mój pierwszy odcinek.
Nie, bo ja gram w Minecrafta.
Czy nie? A Madzi piąty. Czy który tam?
No u mnie piąty, kurczę. Bela.
Nie mów, że my na parkurze jesteśmy.
Nie, chyba nie. Dobra.
Gadaj sama do siebie, Jula. My to nagrywamy.
Ja na parkurze jestem.
I dobra, Madziu, co robimy?
No ja piszę statusik, nagrywam. Ej!
Jak się uda.
Co za lolowy parkur. Jaki żal. Co to ma być za parkur?
Ja też napiszę. Wiesz, że to mogą dzieci oglądać? Grywam.
Kotki!
Umarłam, dlaczego?
Nagrywam, napiszcie siema i ty.
Jeśli te... O Boże. Kurde.
Ciekawe, czy ktoś napisze, teraz się przebiorę.
Nie wyszło mi.
Ładna jestem, to dawajcie love. Łapki w górę. Chciałem powiedzieć lowki.
<laughs>
Z przyzwyczajenia. Od uzależnienia. Ała i tak dalej.
No, napiszcie.
Jestem na jakimś głupim minigame'ie.
Spadaj na drzewo, Jula.
Zobaczymy, czy się ten...
Nie lubię tych Foch na
No jak na drzewo.
Spadaj na drzewo, liście pompować.
Madzie. Mam focha na Madzie.
Od razu mówię, że jeśli będę mieć dziwny głos, no to będzie okropnie.
Od razu mówię, że mam dzisiaj głupawkę.
No, ma głupawkę, bo mnie nie lubi.
Taką gorszą niż wczoraj. Mam fazę.
No.
O, wow, jedna pierwsza osoba mi napisała hej YouTube.
YouTube.
Lubię YouTube'a. Kocham was, ludzie.
<laughs> Ej, a zaraz po tym 10 zaproszeń.
Ale nie kocham placki. No, <laughs> dobra było.
No.
Zapraszajcie mnie. A nie możecie mnie zapraszać, ja mam limit.
A ja już nie.
A ja mam.
Jeszcze czy... O, dobra, napisał ktoś.
Szok.
Szok napisał ktoś.
Tak się brzydko ubrałam, ale spoko.
Witają się ludzie!
A nie, ja zginęłam.
Pozdrawiam.
W tym.
A ja bym prosiła, żeby mi coś kupować z listy życzeń. Toka, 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 aloka.
Czekaj, tylko napiszę.
Dobra, to pozdrawiam Amy tam.
A ja pozdrawiam Olcie Karolcie, która też napisała.
I pozdrawiam jeszcze Ania 9 Love 1.
Hej YouTube. Olcia Karolcia 777. Pozdrawiam cię. I pozdrawiam. Nie, dobra, nikogo na razie jeszcze nie pozdrawiam.
No to nic jest.
Nikogo nie pozdrawiam. Ja, dobra. <clears throat> Ktoś tu napisał. Madziu, no!
<laughs> To...
No szybciej, gincie, bo mi się nudzi na chwilę.
No.
Dobra.
Lubię placki.
Dobra.
Wow, napisał mi ktoś na YouTube.
Jezus Maria.
Szok.
Tak.
O nie! U kogo są kotki?
Dobra.
Kogo tu są słodkie kotki?
U Moni są słodkie kotki.
No ale ja teraz na dworze.
Mam dla was smutną wiadomość, ludzisko. Jutro wyjeżdżam. Jutro, czyli 26 maja.
Nie, nie mówcie, to jest to fajne, to jest to fajne coś, to
Zajmę się.
I nie będzie mnie do piątku, czyli do 30 maja.
czerwone.
Będę na zielonej szkole.
A ja się jej zajmę kontem.
Tak będę tęsknić, o mój Boże!
Nie, nie, ja się Madzi koty miałam zajmować.
Dobra, to my się obydwoje.
No,
Kocham was w ogóle, ale mnie nie będzie. Było przeczytać artbooka.
tylko ja jej hasła zapomniałam. Ja jej hasło zapomniałam.
Ho.
<laughs>
Jakie fajne to są te minigamy.
Ale my jesteśmy głupie naprawdę.
Tak? Dobra, to gdzie idziemy?
Ja idę na zakupy, chociaż mam 111 zeta.
Za świecący komputer ja nie odpowiadam.
Nie, idę na grę.
Włosy mi wchodzą do gaci. <laughs> Ja zupełnie.
Znowu parkour.
Idź na plażę, Monia, idź na plażę.
No nie, nie będę uchatów.
Na plaży są...
Nie to. A pozdrawiam też Bogaczka. 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Gdzie oni są na parkurze? No jaki żal.
No zamknij
Ja
Ja już nawet zapomniałam, jak ja się nazywam na YouTubie, zaraz zobaczymy.
się, Monia! Jestem głupia.
O kurde.
piwie jesteśmy znowu, no naprawdę.
Nie polecę ci konta.
Nie polecę ci konta.
No spadłam, naprawdę.
No tak jakaś laska mi napisała, polecisz mi swoje konto, moje konto. Jak się brzydko ubiorę, jak prawnik się ubiorę.
Mhm. Jak prawnik.
<laughs> Proszę, tak się prawnik ubiera. Nie, nie będziesz moim najlepszym przyjacielem.
Jaka typa zakopała się, żeby jej nikt nie podkopnął w spliwie.
Z tyłu dźwięki z Minecrafta oczywiście.
Minecraft rządzi. Woo!
Co za typa.
Miałyśmy nagrać coś z Minecrafta, ale nie wyszło.
Właśnie.
Jaka typa głupia.
Jezu, jakie to są... Jej, bliźniaczki.
Ubieranie zakończone. Ale to jest głupie. O, jeszcze 6 minut.
Kurde, to znowu.
Dobra, ludzie.
Znowu tak głupia minigame.
Pisał ktoś? Nie, nikt nie pisał.
Ja wygrałam rundę, jej! Tak się cieszę.
Dobra, już wiem. Lightmon MSP.
Jak rolnictwo się ubiorę, spoko.
Komu zrobić VIPa? Nie, no nikomu.
Mi. <laughs>
Madzia, chodź tu do mnie.
O, a gdzie ty jesteś? Ale ja chcę wygrać tą rundę.
A to wy jesteście w Minecrafcie?
O.
Nie.
No MSP jesteśmy, hello.
Madzia, czy to...
A w jaką rundę? Aha, wygracie w gry.
Po.
Spoko.
A ja sobie tutaj siedzę.
Po. I ty poszłaś, Monia, do tego, no. Na plażę.
Do plaża nie pójdę, do plaży.
Zaproś mnie.
Okej.
Ała!
Stokroteczka.
Niektóre ten wyglądają jak te...
Zapraszaj mnie!
Kiepcuś? Jak? Jak on się nazywa? Kiepcuś?
Ja nie mogę, Katifa głupia. Ona ciągle wygrywa.
To są nasze Skype'iki.
Nie no, nie pokazuję.
<laughs>
No dobra, może pokazywać, bo ja mam i taki rainbow.
Dam Monia, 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 Jula, Jula. Co ja jestem tak daleko?
Dobra.
Dobra, ludzie. Nudzi mi się.
Nie, no to za głupia ma.
Ja skończę.
Dobra, ludzie, zaraz kończymy.
No, było nudno, głupio i w ogóle jesteśmy głupie jak buty, ale spoko.
Właśnie, bo to pierwszy odcinek i my mamy głupę, oczywiście.
Chyba nas za to nie ten. Chyba nas nadal kochacie i w ogóle Moni to pierwszy odcinek, mój już piąty.
Nie zabijać.
Piąty urodzinki! <laughs> Ha, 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 ha. Po prostu was tak mocno kocham, że po prostu jesteście dla mnie wszystkim i w ogóle i nie będę nagrywać przez tydzień i cieszcie się, że w ogóle nagrałam 3 odcinki nowe i oglądajcie mnie, subujcie, dawajcie łapki w górę i w ogóle i nie zapraszajcie mnie, możecie dawać grafy, oglądać filmy i tak dalej.
No. I mnie też. Nie lepiej sobie zrobić inne konto?
I co?
<laughs> Nie lepiej sobie inne konto do znajomych, tych, którzy zapraszają? Może być.
Zapraszam też na, żeby zapraszać mnie na kontach na tych, no.
Jaki żal, ja wchodziła.
Stara mama i stary tata XDD.
<laughs> Lubię
To są moje konta.
Lajkujcie.
I oni są w związku.
Dobra, to nas lajkujcie, subujcie itp.
No subujcie, lajkujcie i w ogóle i kocham was i w ogóle i Monia pożegnaj się i w ogóle ty też Jula się pożegnaj.
A ja I bądźcie z wami.
Do widzenia.
I bądźcie z wami.
<laughs> Dobra. Kochamy was.
Koniec.
W ogóle takie buziaki wam przesłałem.
Koniec.
I w ogóle te buziaki, co ja wysyłam wam teraz na Niemcy, to są dla was takie. Takie do serca. W ogóle to wyjeżdżam jutro o 7:45.
Mnie się już skończyło.
W ogóle muszę wstać chyba o 6:00.
Ja zawsze wstaję o 6 i się nie chwalę.
Ale ja muszę wyjechać o 6:00. Dobra, zaraz kończymy.
Dobra, czekajcie, co to jest?
Kocham was mocno, najmocniej na świecie. I w ogóle jesteście dla mnie wszystkim.
Dobra.
Pa!